Dzień dobry, kochani. Co ludzie o mnie myślą? Czy o mnie myślą? Jak o mnie myślą? No to są tematy, które może nie wszystkim spędzają sen z oczu, ale spora liczba ludności się tym jakoś przejmuje, czy czasem o tym myśli. Nie wiem, czy zdajecie sobie, kochani, sprawę, że ludzie o nas myślą, że mają na nasz temat opinię, że mają swoje zdanie, że mają swoje reakcje. I to takie, na które w sumie mamy nieduży wpływ. Być może zależy nam na tym, żeby nas lubili. Na przykład wiele, wiele razy słyszałam od kobiet niektórych, nie od wszystkich, że bardzo chcą być lubiane przez wszystkich i się szalenie o to starają. To jest oczywiście staranie skazane na porażkę, ponieważ nie mamy bladego pojęcia, po pierwsze, co się dzieje w drugiej osobie. Poza tym nie dla wszystkich działają te same sposoby i nawet jeżeli ktoś się stara bardzo być miły, grzeczny, usłużny i w ogóle, to na przykład w niektórych osobach może wzbudzić rodzaj lekceważenia, rodzaj niechęci i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz to nie jest oczywiście odcinek o tym, jak się postarać, żeby mnie lubili, bo czegoś takiego raczej mi się nie chce mówić, ale jest o tym, żebyśmy sobie, jak to powiedzieć, dali siana na temat, że najlepiej jednak siebie pytać, co ja w tej sytuacji mogę, chcę, co zrobię, na co się zdecyduję, co wybiorę. Ja. Oczywiście nie możemy się nie liczyć zupełnie z ludźmi i jest ogromnie ważną rzeczą, żeby się z nimi liczyć w takim sensie, wiecie, umowy społecznej, że należy pilnować pewnych granic, pewnych norm, pewnych przykazań i że one bywają bardzo nawet czasem ściśle reglamentowane w różnych środowiskach, w różnych miejscach świata i nawet jak się gdzieś jedzie, to należy wiedzieć na przykład, że się na przykład do Tajlandczyków nie mówi w zdenerwowaniu, bo oni tego nie znoszą. Bo oni są naród wolny i im się należy szacunek. Natomiast nasi znajomi, sąsiedzi, nasi bliscy to w ogóle o nas oczywiście myślą. Czasami nam to nawet <laughs> wygarną. Natomiast dziwne się zdarzają takie sytuacje. Jeden pan opowiedział o tym, jak to znienacka wyszedł na balkon swój i usłyszał od będącej na drugim balkonie przez przez drugą klatkę od sąsiadki niesłychaną ilość inwektyw na swój temat, jak to on się zachowuje, co on wyprawia i jaki on jest, co go wmurowało po prostu w zdumienie i naprawdę nie wiedział, skąd się to wzięło i co tej pani się stało, że ona go w ogóle w jakikolwiek sposób ogląda, ponieważ jej właściwie nie widywał. No ale wiecie, to już jest inna z kolei sprawa. Może czasami ludzie nas używają, ponieważ strasznie potrzebują w coś, w kogoś wlać swoje napięcia, swoje zdenerwowania, swoje urazy, swoje, jak to się często lubi mówić, kompleksy. No i nie wiem, ktoś ma długie włosy, ktoś ma kolorowe ubranie, ktoś ma dużo znajomych, ktoś ma lepszy albo dużo gorszy samochód i można go uznać za osobę inną, prawda, i zawiesić na nim swoje projekcje. Projekcje to się właśnie nazywa to coś, co z naszego rzutnika wyświetlamy i rzucamy na inną osobę, projektujemy. I co o nas mówi? O, i to jest najważniejsze zdanie, że to, co o nas myślą i co o nas mówią, świadczy o nich, a nie o nas. Ale to działa, to znaczy to się w społecznym życiu bardzo często nawet może odbić na naszym życiu. Oczywiście trudno żyć w ten sposób, żeby uprzedzać, choć niektórzy się bardzo starają, bo nie wiemy, co się stanie, bo nie wiemy, co kto pomyśli. Miałam taki przykład mojego życia, że mieszkałyśmy z jedną dziewczyną na koloniach, przyjechałyśmy później i dostałyśmy takie osobne miejsce do spania. Ja się bardzo z niego cieszyłam, żeśmy się zakolegowały, a potem przyjechała jeszcze jedna dziewczyna, która została dołączona do nas, bo już nie było miejsca, to nam dostawili łóżko. I ja byłam wściekła, że ją tam dokładają i jakby wydawało mi się, że jestem dla niej taka obojętna, nieżyczliwa. A ta druga była bardzo miła i wyobraźcie sobie, że ona po jakimś czasie powiedziała, że poczuła się przeze mnie przyjęta bardzo fajnie, przez tamtą nie. Ja zgłupiałam, naprawdę. Nie miałam pojęcia, byłabym przekonana, że powie, nie lubiłam cię od początku. Więc w ogóle to było coś zaskakującego bardzo. Zdarzają się takie sytuacje, że staramy się być mili, a potem ktoś na przykład mówi, że może żeśmy nadskakiwali, a może żeśmy byli za mało mili, a może nie w tym momencie, a może nie tak. Mówi to sobie, nie mówi często nam, prawda? Mam taki przykład z życia ostatniego, że jedna osoba, na którą szalenie miałam ochotę na kontakt z nią, się ze mną obiecała umówić i spotkać bardzo szybko, po czym się nie odezwała. Ja do niej się odzywałam i mailowo, i SMS-owo, a ona nic. No i myślę sobie, Jezus, czy ktoś na mnie nagadał? No bo dlaczego, prawda? Może by mogła napisać, przecież to właśnie już wymaga pewnego rodzaju, jakby to powiedzieć, odwagi, czy jakiejś takiej, pewności bardzo dużej siebie, że mogłaby napisać, słuchaj, nie wiem, przeszło mi, albo nie mam czasu, albo mam tyle zajęć i tyle spraw, że się nie odezwę, szczególnie jak ja się odzywałam. Także jest mi przykro i zastanawiam się, czy ktoś, kto mi, że tak powiem, źle życzył, się gdzieś tam do tego przyczynił, czy nie. Czy ja zrobiłam coś, co nie mam bladego pojęcia, że jednak nasza ta znajomość nie wypaliła. Zdarzają się takie rzeczy, że ludzie coś wyolbrzymiają, roznoszą, powtarzają sobie. Ludzie lubią plotkować, ludzie lubią opowiadać o innych. Bardzo często nie mówią o sobie, ale za to z przyjemnością, no, nazywając rzecz po imieniu, obgadują innych. Zdarzyła mi się też taka sytuacja, że mój kumpel, taki bliski, przyjemny bardzo kumpel, powiedział mi, wiesz co, ja nie wiem, co zrobić, kiedy o tobie ludzie źle mówią. No to ja mówię, słuchaj, jak to nie wiesz. Czy ty mnie lubisz? Tak. A cenisz mnie? Tak. To dlaczego nie powiesz, albo nie mówcie przy mnie o niej, bo ja ją lubię i cenię, albo chcę wam powiedzieć, że mam zupełnie inne zdanie. Było mi przykro, że nie wiedział, co z tym zrobić. No, oczywiście to, że mi powiedział, że źle o mnie mówią, nie było przyjemne, ale jednocześnie mnie nie zdziwiło, ponieważ powiedziałabym tak, no jak ktoś jest, szczególnie jak ktoś jest dość wyraźny, to w ogóle o nim chętnie mówią i niekoniecznie z sympatią, choćby z samego tego faktu, ale też oczywiście nie chcę w ten sposób usprawiedliwiać siebie, bo Boże, ty ludzie mają takie samo prawo mnie nie lubić, nie znosić, jak i lubić i uznawać, prawda? I to jest jedna z takich rzeczy, która się, myślę, powinna złożyć na naszą dojrzałość, na naszą mądrość życiową, na taki stosunek do siebie i do innych, że jakoś tam mam wpływ na to, co o mnie myślą, czy co do mnie czują, no bo mogę na przykład powstrzymać się od pewnych rzeczy albo wymyśleć pewne rzeczy, do nich się przygotować, żeby były inne niż pierwsza moja reakcja. Bo co jest na przykład istotne, co już wiem na pewno, na przykład jaki mam poważny bardzo wpływ na to, co się dzieje między mną a moim mężem, bo jak zareaguję od razu na to, co mnie denerwuje ostro, to mi odpowiada też ostro. A jeżeli mi zależy na tym, żeby się nam to nie przerodziło w kłótnię, to ja się mam zatrzymać i mam sobie sformułować, przygotować taki tekst, który najpierw będzie życzliwy, A potem dopiero powiem, czy pokażę, co mi tam, nie wiem, zabrakło, czy czego bym chciała, czy o co może poproszę, a nie zażądam. Na przykład bardzo nie lubię, jak ja żądam. Właściwie nikt nie lubi. Przecież ja też nie lubię, jak on żąda. No i tak kiedyś tam to do mnie dotarło i myślę sobie tak, no właściwie opłaca mi się włożyć wysiłek, ten, nie wiem, 2-minutowy, 3-minutowy w to, żeby powiedzieć tak, to ja powiem tak. Wiem, że tego nie lubisz, albo wiesz, teraz cię poproszę o coś, przy czym będzie potrzebna twoja cierpliwość, prawda? W związku z tym on już się nastawia i poza tym jeszcze docenia to, że ja pamiętam o tym, czego on nie lubi, albo pamiętam o tym, co mu przeszkadza i jakby biorę to pod uwagę, czyli w tym momencie nie wskakuję na niego z góry z czymś, co wiadomo przecież, że go jakoś tam poruszy nieprzyjemnie. I powiem wam, że jak się, jak to powiedzieć, wzmogę <laughs> i jak przypomnę sobie przede wszystkim, a nie reaguję, to naprawdę to daje efekty. W ogóle reagowanie, czyli taki styl działania odruchowy, no to nie jest... To jest trudny temat, bo to nie jest najlepsza rzecz. Z drugiej strony też jest spontaniczność ważna, prawda? Ważne jest to, żebyśmy byli prawdziwi, żebyśmy swoje uczucia brali pod uwagę, ale jak robimy coś, co dla drugiej osoby jest trudne i jest nieprzyjemne i to wiemy, no to chyba, że nas już zalało, wiecie, i nie ma, że tak powiem, <laughs> przytomności umysłu, no to wtedy wywalamy to, co mamy na wierzchu od razu. Ale warto się zatrzymać, warto zadbać o coś takiego, żeby powiedzieć to, co jest ważne, żeby, przecież nie o to chodzi, żeby zakłamać swoje własne uczucia i reakcje, tylko o to, żeby je przekazać w taki sposób, żeby one były przyjęte. A nie na zasadzie, żeby usłyszeć, ty to jesteś jeszcze gorsza, prawda? Albo głupsza, albo a pamiętasz 2 lata temu, to dopiero żeś mi zrobiła, prawda? Bo z tego nie wyjdziemy dobrze. I w tym sensie mamy wpływ bardzo wyraźny. No mamy wpływ na to na przykład, czy się uśmiechniemy do kogoś, czy zrobimy minę pod tytułem przeszkadzasz mi, prawda, nie lubię cię. Jak będziemy zawsze robili minę pod tytułem przeszkadzasz mi, no to nie ma siły, żeby nas ktoś polubił. Ale z drugiej strony możemy się zastanowić, czy ja chcę, żeby on mnie lubił. Ale z drugiej strony, jak on mnie nie polubi, a powie komuś, kogo ja lubię i chcę, żeby mnie lubił, że jestem niefajna, no to może jednak już troszkę jest ważniejsze. Tylko teraz mamy zawsze taki dylemat, słuchajcie. Czyli w ogóle życie jest wyborem ciągłym pomiędzy dylematami. Czy być sobą, czy być jakąś, prawda? Czy być uważną, czy być szybką, czy być taką godzącą się na rzeczy, które niekoniecznie mi pasują do pewnego miejsca i wiedzieć, gdzie jest to miejsce, bo to już na przykład jest istotne, bo bardzo wiele osób godzi się na rzeczy, które są dla nich bardzo niedobre, a potem się dziwią, że się źle czują. Z drugiej zaś strony, jak się nie godzimy, to też się nie dziwmy, że niektórzy uważają, że to jest niefajne, że myśmy się nie zgodzili i że nas na przykład nie lubią. To jest dla mnie osobiście jasne, że nigdy nie będą mnie lubić wszyscy. Jest dla mnie jasne, że mi też na tym nie zależy. Jest też jasne, że ponieważ ja niektórych ludzi nie lubię, no to nic dziwnego, że też i mnie mogą nie lubić, prawda? Czy tam mogę im się nie podobać, czy mogą uważać, że jestem... O, na przykład jedna pani powiedziała mojej znajomej, powiedziała, ja to do niej bym nigdy nie poszła, jako do terapeutki, bo ona mówi o sobie, a to znaczy, że jest ekshibicjonistką. Ja sobie pomyślałam, to dobrze, że ta pani do mnie nie przyjdzie, bo jak tak o mnie myśli, to byśmy się pewnie nie dogadały, ponieważ ja mówię o sobie dlatego, żeby ludziom przybliżyć to, że psychoterapeuta też człowiek, rozumiecie? I ma takie same problemy jak większość. W każdym razie nie jest możliwe, żeby tych problemów <laughs> nie miał. No ale wiem, że takie rzeczy się, że tak powiem, da radę usłyszeć, prawda? Że to jest taka jakaś moja cecha, którą ktoś uważa za niefajną. Okej, mam. Na pewno mam i to dużo. Kochany, ty też masz. I pani ma, i pan ma, i ona ma, i on ma. Tylko jakby wracając do tego, co o nas pomyślą, jeśli będę bardzo zależna od tego, co mogą o mnie myśleć, to przestaję się poruszać naturalnie. Jeżeli będę poruszać się naturalnie, to kolejnym krokiem jest przyjęcie tego, że od czasu do czasu w sposób niesprawiedliwy według mnie zostanę oceniona, albo w sposób bolesny dla mnie zostanę odrzucona. Czyli jakby to powiedzieć, godzę się na konsekwencje. Jeżeli człowiek jest prawdziwy, będą konsekwencje i jeżeli jest nieprawdziwy, też będą konsekwencje. W związku z tym wybierz sobie, która wersja jest dla ciebie lepsza i zdrowsza i która ci się bardziej opłaca. No? Pozdrawiam Was bardzo.